Witajcie w drugim odcinku sezonu czwartego. Pozdrawiam użytkownika Jan Kokos i użytkownika Duolingo. I użytkownik Duolingo też musi pamiętać, że to ostatni raz za napisanie, czy pozdrowisz mnie w następnym odcinku. Dlatego, że pozdrowienia są za napisanie danej rzeczy powiedziane przeze mnie na końcu odcinka. Zapraszam do oglądania.
Dobra, czas będzie stworzyć wspólników. Witajcie, Cracked, Wirus i Trojan. Przeniosłem was do AppsBallsów i macie mi pomóc zniszczyć tą serię, bo nie wiem, ale i tak mamy to zniszczyć. Do pomocy mamy jeszcze hakera.
Okej, ale po co my to mamy zniszczyć?
No bo ja tak chcę. Jak ci coś nie pasuje, Cracked Wirus, to wypad.
Okej, Garden of Banban, zaczynamy wojnę.
O nie, Pocket Ants, teraz masz przesrane.
Dobra, moi wspólnicy, idziemy powiększyć tereny i niszczymy wszystkie aplikacje. Najbliżej mamy League of Legends, Stumble Guysa i Robloxa. Dawajcie, pokonamy ich na początek albo zakazimy ich.
No dobrze, ale czym ich zakazimy?
No jak to czym? No przecież naszymi wirusami i bakteriami. <laughs> Nie no, znowu ten żart. Nie wiem, czy was to śmieszy.
No nie za bardzo. Mógłby być ciut lepszy.
Dobra, dzięki za opinię, Cracked Wirus. No dobra, zaczynamy za niedługo, bo pierwsze musimy jeszcze chwilę odpocząć.
Co to za trzy cymbały niedaleko mnie? Lepiej poinformuję pobliskie aplikacje. Siema Lunar. Chcę ci powiedzieć, że niedaleko nas są jakieś trzy małe pyrtki, które nie wyglądają mi na aplikacje. Jeden przypomina mi wirusa, którego razem z Minecraftem i Brawl Starsem pokonałam w poprzednim sezonie.
No właśnie, też im się przyglądałem, to jest nie wiem co, ale nie wyglądają przyjaźnie.
Dobra, podenerwuję trochę Going Ballsa. I jak coś, to się go nie boję, bo wydałam 70 tysięcy złotych na stabilność. Hello Going Balls.
No co chcesz, Duolingo? Wbijaka czy co?
Tu habla English.
Że niby co? Co to ma być?
Tu comes manzanas? Yo bebe agua.
Że kurde co? Hehe, dobra, ty chcesz wbijaka czy przestajesz mówić jak gówno?
I don't understand you. You speak English? Or Spanish?
Ja mówię serio, jak nie przestaniesz, to kurde nie wiem, co ci zrobię, Duolingo, naprawdę zaczynasz mnie wkurzać, ale tak doszczętnie.
I don't understand you again. You are idiot?
Oj, więc sobie już nagrabiłaś samych kłopotów, więc niszczę cię.
Okej. Patrzcie, co mam. Ha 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 ha, jutro wybiorę sobie paru ochotników, których dodam na koło fortuny, zobaczymy, kto wypadnie i na kogo zrzucę to cudo, które kosztowało 1 000 000 złotych. Na szczęście miałam na to hajs.
Dziękuję za oglądanie, muszę wam powiedzieć, że za niedługo będzie dużo ciekawych rzeczy na kanale. I nie tylko. Więc czekajcie.